Assalamu alaikum. W islamie Mojżesz, alejhi salam, czyli po arabsku Musa ibn Imran, jest ważnym prorokiem i posłańcem Boga i jest najczęściej wymienianą osobą w Koranie. Mojżesz jest wymieniony w Koranie pięćset dwa razy, częściej niż jakikolwiek inny prorok. Większość kluczowych wydarzeń z życia Mojżesza, o których opowiada Biblia, można znaleźć rozproszonych w różnych surach Koranu, z historią o spotkaniu z Hidr, której nie ma w Biblii. Według Koranu Musa, alejhi salam, urodził się w izraelskiej rodzinie. W dzieciństwie zostaje włożony do kosza, w którym płynie w kierunku Nilu, aż w końcu zostaje odkryty przez żonę faraona, Asiję, radiallahu anha, która czyni z Musy, alejhi salam, swojego adoptowanego syna. Kiedy dorasta, przenosi się do Midian, po czym ponownie wyrusza do Egiptu, aby zagrozić faraonowi. Podczas swojego prorokowania Musa, alejhi salam, dokonuje licznych cudów, a także osobiście rozmawia z Bogiem, który nadaje mu tytuł Mówcy Boga, Kalim Allah. Najpopularniejszym cudem proroka jest to, że rozdziela morze za pomocą cudownej laski dostarczonej przez Boga. Oprócz Koranu, Musa, alejhi salam, jest również opisywany i chwalony w literaturze hadisów. Po śmierci faraona Musa, alejhi salam, i jego wyznawcy udają się do Jerozolimy, gdzie ostatecznie prorok umiera. W tradycji islamskiej uważa się, że został pochowany w Nabi Musa, jest to obecnie miejsce w Izraelu na zachodnim brzegu Jordanu, i ostatecznie wzniesiony ku niebu. Później podobno Musa, alejhi salam, spotkał Muhammada, sallallahu alejhi wasallam, w siedmiu niebiosach po wniebowstąpieniu tego ostatniego z Jerozolimy podczas nocnej podróży Isra i Miraj. Podczas podróży Musa, alejhi salam, wielokrotnie wysyłał Muhammada, sallallahu alejhi wasallam, z powrotem na spotkanie z Bogiem i prosił o zmniejszenie liczby wymaganych codziennych modlitw. Pierwotnie było ich pięćdziesiąt, aż pozostało tylko pięć obowiązkowych modlitw. Musa, alejhi salam, jest postrzegany jako bardzo ważna postać w islamie. Według islamskiej teologii wszyscy muzułmanie muszą mieć wiarę w każdego proroka i posłańca Bożego, w tym Musę i jego brata Haruna, alejhumasalam. Jego objawienia, takie jak dziesięć przykazań, które stanowią część treści Tory i są centralne dla religii abrahamowych, judaizmu i chrześcijaństwa.
W konsekwencji Żydzi i chrześcijanie są określani przez muzułmanów jako ludzie księgi i mają ten specjalny status wszędzie tam, gdzie stosowane jest prawo islamskie. Większość opowieści dotyczących życia Musy alejhi salam w Koranie pokrywa się z tym, co można znaleźć w Biblii. Różnice dotyczą szczegółów. Na przykład przybraną matką Musy jest żona faraona, a nie jego córka, jak to jest w Torze. Według Koranu faraon nie ma syna, który w Torze występuje i umiera, gdy na Egipt spada dziesiąta plaga. W hadisach można znaleźć różne opowieści dotyczące Musy alejhi salam, których nie ma nigdzie indziej. Jest ich tak wiele, że nie sposób je tu zacytować. Oto gdzie można znaleźć w Koranie ajaty dotyczące Musy alejhi salam. Jest ich ogromna ilość. Oto jeden z nich. I wspomnij w księdze Mojżesza. On był wybrany, wyróżniał się prawdziwą szczerością i czystością intencji w wierze oraz w praktykowaniu religii i był wysłannikiem, prorokiem. My wezwaliśmy go z prawej strony góry Synaj i sprowadziliśmy go blisko dla rozmowy. Z naszego miłosierdzia obdarowaliśmy go jego bratem, Aaronem, jako prorokiem.